Witamy Was bardzo serdecznie. Wracamy na wiosnę chyba, chociaż nie wiemy, czy wrócimy na stałe, bo coś nam...
Czy to jest taka odwilż stała, właśnie miałem cię pytać.
Tak, bo coś nam nie wychodzi ostatnio po prostu czasowo, obostrzeniowo.
Luty i marzec był ciężki. Ostatni raz się w styczniu widzieliśmy.
Tak, ostatni raz w styczniu. Także jesteśmy bardzo nieregularni, musimy za to przeprosić. Nie wiemy, czy jeszcze nas ktoś ogląda w ogóle.
Czy no, słuchy chodzą, że niektórzy tęsknią, że nas nie ma, także.
Trzymamy kciuki, że tak. Tak, tak. Tam dwie osoby jakieś mówiły coś.
No, akurat w sumie to jedna, bo jedna z nich to była twoja mama. <laughs> Ostatnio jak...
Szczególnie, że nie widziała żadnego naszego odcinka.
Nie, szczególnie, że akurat zamieniłem z nią dwa słowa, jak goniłaś swojego psa po klatce.
A, po klatce.
<laughs>
No dobrze, to witamy. Nie wiem już nawet, który to jest chyba odcinek 9 może?
Nie, to siódmy chyba.
Tak? No, nieważne.
Chyba tak.
Czy to jest ważne? Nie. My tutaj na luzie jesteśmy, więc nie musimy tam się spinać, że nie wiadomo, który odcinek.
No tak, nie musimy. Ale postaramy się po świętach wracać częściej do was.
Tak. No dobrze, to ostatni odcinek o serialu.
<laughs> To może zadamy pytanie sobie, o czym ostatnio mówiliśmy. <laughs> Czy ludzie będą pamiętać i my.
Właśnie. Rozmawialiśmy o Agnieszce Osieckiej i o serialu w TVP1.
Tak. Zrobiliśmy wtedy dwa odcinki.
2 i to było do połowy serialu, tak mniej więcej chyba.
No, nawet kawałek chyba dalej.
Piąty odcinek?
Tam
Piąty odcinek chyba.
pierwsza część była właśnie do piątego albo szóstego, jak grała jeszcze Decybel, Recebel.
Nie, już była Popławska, zaczęliśmy o tym rozmawiać już o Popławskiej.
Tak? Aha, już Popławska była, ale chwilę gadaliśmy też o poprzedniej aktorce, która wcielała się w rolę Osieckiej.
No.
No później już skupiliśmy się tylko i wyłącznie na Popławskiej, którą chwaliliśmy za tę rolę i słusznie, jak się okazuje, bo faktycznie trzymała fason to jedno, ale do samego końca w ogóle ja próbowałem znaleźć gdzieś informację, może zaczniemy od tyłu, ale to też do dzisiaj sobie zadaję pytanie.
Do końca trzymała fason.
Kojarzysz, co powiedziała Osiecka na łożu śmierci?
W serialu? Wiesz co, śmiałam się z tego, nie pamiętam teraz.
No właśnie, ja byłem w szoku, że to...
Nie, co to było? Nie, że warto było, tylko że...
Coś w stylu cholera, jak to jest umierać, czy coś takiego. Takie słabo jest umierać, tak, tak.
A, że słabo jest umierać, czy że tak, no.
No w ogóle próbuję dotrzeć, czy to jest prawdziwe.
Wiesz co, ja ci powiem, że ja tak dawno oglądałam ten ostatni odcinek, że chyba ten serial tak jakoś bardzo nie zapadł mi w pamięci, bo ja nie pamiętam części rzeczy, które tam się działy później już.
No właśnie, bo to jest... Ale Faktycznie zaczęliśmy od końca, ale no i to by pasowało do Osieckiej, bo mnie nie zdziwiłoby to, jeżeli ona by tak powiedziała, tak.
Żeby tak było, ale znalazłeś potwierdzenie gdzieś?
Nie znalazłem. No, jest, dodałem się specjalnie na grupie na Facebooku fanów Agnieszki Osieckiej i chyba będę tam musiał zaczerpnąć języka.
Zadać pytanie, tak.
<laughs> Po prostu tam może admin udostępni. Chyba że uzna, że to jest taki banał, o co ja pytam, bo to już
Że wszyscy o tym wiedzą, przecież jak możesz się nazywać fanem, skoro nie wiesz takiej rzeczy?
to nie jest wiedza tajemna, no.
No. Jestem też ciekawa, bo w sumie no wątpię, żeby reżyser czy tam scenarzysta, dobrze mówię?
No to było tak, ale to było bardzo mocne, to było strasznie mocne, to było takie, kurczę, aż niespotykane nawet, no, żeby coś takiego ktoś wymyślił.
Scenarzysta napisał coś takiego. Tak. Ja opowiem taką anegdotę a propos mojej mamy, nie?
Jako ostatnie słowa.
Bo
Pozdrawiamy.
pozdrawiamy. Ona i tak tego nie obejrzy, więc ale pozdrawiamy.
Możesz powiedzieć.
Bo jak nie wiedziałam, czy to jest ostatni odcinek już serialu, bo tam czytałam wcześniej 12, 13, nie wiedziałam ile odcinków i piszę do niej, bo ona już obejrzała, a ja oczywiście oglądałam później tam w internecie.
Mhm.
To był już ostatni odcinek, a ona chyba tak, bo umarła.
<laughs> Mama?
<laughs> Także był ostatni.
<laughs>
No. Także w sumie łączy pokolenia ten sezon, ten serial, Boże, sezon.
No, łączy i możemy...
Ja chyba jestem zmęczona dzisiaj już.
Pierwszy sezon, no.
Pierwszy sezon. Nie będzie już chyba drugiego, bo umarła, tak?
<laughs> Chyba że mama bądź czujna, nie wiadomo.
No to może w końcu zrobią o twórczości serial po prostu.
Może, ale w końcu się okazało, że TVP potrafi na coś w miarę porządnego wydać pieniądze.
Część druga o twórczości.
Z 2 miliardów złotych coś tam poszło na to.
Tak.
To jest jakiś plus tego wszystkiego, co mogliśmy obserwować w tym serialu. Tych plusów było więcej, bo my to omawialiśmy też w dwóch pierwszych odcinkach, ale...
Tak, ale powiem ogólnie, jak czytałam recenzję na internecie, to my bardzo dużo plusów widzieliśmy, bo było bardzo dużo negatywnych recenzji na temat serialu.
Mhm. Ja gdzieś po środku staję, bo on na pewno przybliżał historię Osieckiej samą w sobie, która no jakże jest bogata, no przecież no, tym tak, w ogóle to prawda i w ogóle te perypetie to pewnie można by spokojnie zrobić, nie wiem, na 5 sezonów.
Ile rzeczy nie pokazano jeszcze, tak?
Skupiono się na jednym i to też uważam za plus, bo jakby takie rozłażenie się historii też mogłoby być niedobre, tak? Teraz sobie nagle wyobrażasz, że nie wiem, ten wątek z Przyborą na przykład trwa 12 odcinków, no.
No tak, też prawda.
Taką jedną serię, tak? I już trochę jakby nie bardzo jest o czym mówić dalej, tak? Trochę jest...
Można by to zrobić, ale byłaby już przesada.
<clears throat> No po co, no? Także no, ja się cieszę, że te wątki jakby miłosne też nie były jakoś mocno rozwiane. Tak się starano skracać to jak najbardziej, chociaż było tego sporo. <laughs>
Tak.
Najbardziej był taki, który mnie wątek zaskoczył miłosny, to był ten z tym eseistą młodszym o kilkanaście lat.
Ja też o tym w ogóle nie wiedziałam, ale to jest bardzo długa też historia tam z tym związana i to jest osoba rzeczywiście, która istnieje, która była i która jest znana w jakimś sensie, więc tak, która żyje.
Nie wiedziałem o tym. Tak. To prawda, która żyje i też ten serial przynajmniej gdzieś mi mu mignął. Ciekawa jaka jest jego opinia. Ciekawa jaka jest opinia właśnie głównego bohatera w tym wątku. I tak na dobrą sprawę pana Passenta to niedużo było.
No nie, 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 nie.
<laughs> Tak trochę jak w życiu.
Ale też dobrze zagrana ta rola, nie? Tego kochanka.
Tak, a to jest w ogóle brat rodzony Żurawskiego od Romy Gąsiorowskiej.
Tak? A on się nazywa zupełnie inaczej.
Tak.
Tumka czy jakoś tak chyba się nazywa.
Ale to jest jego brat.
Tak?
Tak.
To może przyrodni jakiś tam, że jedna mama czy coś.
Może, nie wiem, tego nie wiem, ale na pewno jest jego bratem.
Nie, on też wiele miał już roli tam dobrych, więc...
Tak. No, zagrał, nie, w porządku zagrał. To w ogóle to co w sumie mówiliśmy, to możemy też trochę przypomnieć, że w gruncie rzeczy ci aktorzy dobrze zagrali swoje role. Że byli dobrze dobrani, oni już spisali się też właściwie z powierzonego zadania i nie wiem, czy ktoś jak miał tak poszukać, kto mnie jakoś tak strasznie zdrażnił, to nie wiem.
Tak, tak.
Może Mikołaj Roznerski, który
<laughs> A wiesz, że był odcinek Szansy na sukces z piosenkami Agnieszki Osieckiej i gośćmi byli Maryla Rodowicz,
<laughs> jest po prostu... Mhm.
ta malarka, która tam była w serialu, też jest, zapomniałam nazwiska.
No tak, jej przyjaciółka słynna.
Tak, tak, tak. Zaraz mi się przypomni na pewno, bo oczywiście już...
Habał, hał, Bakuła.
Bakuła. Bakuła i był Roznerski jako aktor, który grał w serialu. Ja mówię, dlaczego oni akurat jego wybrali?
A nie można akurat kogoś innego?
No naprawdę.
Może po prostu nikt nie miał... Znaczy on ma to do siebie, że lubi się pokazywać wszędzie. Nawet u Artura Orzecha w Szansie na sukces, która była też reaktywowana, tak? Ten teleturniej.
Ale odcinek trzymał fason też, bo poziom trzymał, bo...
A była Magda Umer też? Czy ktoś jeszcze nie?
Nie, nie było.
W ogóle nie było.
Nie, nie, nie. Magda Umer to się odcięła w ogóle od tego strasznie, no.
Zauważyłaś, nie? Że Magda Umer po pierwsze nie było.
Tak.
Chodzi po głowie, żeby na łamach naszego portalu zrobić audycję wspominkową o pani Osieckiej. Gdzieś tam zaprosić Agatę Passent, Marylę Rodowicz, która pochodzi z Włocławka i okolic.
Włocławka, tak.
Myślę, że to też będzie karta przetargowa. No i właśnie Magda Umer, tylko że wtedy byśmy musieli chyba za bardzo nie gadać w serialu, bo ten serial to tylko po prostu gdzieś tam tak napomknąć, a on myślę, że one by miały tyle historii.
No tak. O życiu bardziej. Tak, tutaj w tej szansie też opowiadały tam jakieś historie, więc...
<laughs>
No ale wiadomo, bo szansa też jest z TVP, więc raczej pani Umer by się nie pojawiła, bo ona jakby przez to, że to było z TVP, nie chciała się w to mieszać, nie?
Tak, bojkotuje. Ale ona otwarcie bojkotuje kwestie telewizji publicznej i jak dobrze wiesz, w ogóle jej się nie dziwię.
Co tam jeszcze?
No właśnie, co jeszcze? Co my możemy sobie przypomnieć jeszcze z tego serialu? Co tam jeszcze się działo? Bo ogólnie, ja wiem, my skończyliśmy na tym odcinku, co było podpalanie tych kieliszków chyba. Wtedy. To już grała Popławska.
Tak, czyli to był rok, to końcówka lat 60. i zaraz były wydarzenia grudniowe w 70 roku, bo oni tak przeskoczyli, bo punktami odniesienia i wspólnymi mianownikami były wydarzenia historyczne, tak?
Tak.
Czyli tam wydarzenia te pierwsze lat 50., 60., 68 marzec, 70. Wybrzeże, potem 76 Radom i Ursus, słynne strajki.
Tak, trochę było pokazane tak.
Także to są też dobre rzeczy, bo można było się dowiedzieć kilka rzeczy albo sobie przypomnieć, bo to też umyka.
To tak niby tło, ale to było bardzo, tak, bardzo ważne.
81 rok też stan wojenny był gdzieś tam ujęty pod koniec, tak? Bo oni tak mniej więcej skakali, no i się, <coughs> przepraszam, jeszcze załapaliśmy na ten półtora ostatniego odcinka, gdzie, czy ostatni, gdzie były po prostu już lata 90., tak?
Tak, tak.
Gdzie już Osiecka była, podupadła na zdrowiu.
To może jak oceniasz jej rolę jako matki w tym serialu, bo wiadomo, że ona była taka, jaka była, więc nie była idealna.
O. Myślę, że ona... No, myślę, że ona była po prostu prawdziwa, no bo ta.
Tak, ale też na przykład w internecie krążyło i krąży do tej pory dużo zdjęć, jak ona właśnie z Agatą jest tam na ręku, trzymają czy coś, czy robią coś razem, a w tym serialu, jak ona była mała, to było pokazane, jak ona w ogóle by się nią nie zajmowała, jak ona w ogóle by nie poświęcała jej czasu.
Mhm. Mhm.
Później już z wiekiem tej Agaty tam było, że więcej rozmawiają coś, ale tak to troszkę chyba też przesadzili, mi się wydaje.
Jest taki dokument z 1989 roku właśnie opowiadający o życiu Osieckiej, gdzie wypowiada się zarówno Daniel Passent, jak i Agata Passent, która ma wtedy, podejrzewam, jakieś pewnie 16 lat.
Mhm.
I ona, to nie możemy też powiedzieć, że ten dokument...
Czyli to było tuż po śmierci jakoś tam zaraz nagrywane?
Nie, nie, przed, bo w 97 zmarła, tak.
A jeszcze przed, aha, w 90.
Ona i Osiecka 86, a ona w 97 zmarła, czyli jeszcze 8 lat żyła.
A to z którego było? Z 96, tak? Aha, to myślałam, że w 90.
I to był taki chyba pierwszy dokument, który się pojawił właśnie o Osieckiej.
Mhm.
I on był z nią, czyli ona się wypowiadała o takich, tak.
Aha, i oni też o niej, tak?
I tam on był na tyle prawdziwy, że trudno by było coś skonfabulować, skoro to był 89 rok, ona była, tylko odcinała jakby kupona od sławy.
Mhm.
I tam też wypowiadała się, że no nie wiem, no mama tam no taki ład domowy, ciepły nie dba, tak? I Passent to potwierdzał, <clears throat> że nie jest to dla niej najważniejsze po prostu.
Tak, tak. No to widać, no to widać.
Więc ja myślę, że to są szczere wypowiedzi i one były przełożone na serial.
Ja myślę, że wielu artystów ma taką cechę, że oni dbają jakby trochę o inne rzeczy niż właśnie dom.
Mhm. Tak. Ale już oczywiście, że tak i ja mi też nie robiłbym jakiegoś wielkiego zarzutu wobec niej, bo ona tego macierzyństwa też tak do końca nigdy nie czuła, tak? No to jest... No ta ucieczka ze Stanów i ona była przecież faktem, tak? No miała tą możliwość, jak nie, <laughs> niewiele osób miało taką możliwość, umówmy się, podróżowania po całym świecie praktycznie.
Tak.
Nie tylko ze względów finansowych, ale też jakichś tam kontaktów, gdzie no jej paszport poza jakimś tam innym tak, to ona nawet gdzieś tam się potrafiła dogadać, tak?
Tak, że miała potrzebne dokumenty, tak.
Ten motyw, gdzie ona weszła do Kiszczaka, to podobno był, naprawdę.
Mhm. Był prawdziwy.
Także ja w ogóle by mnie to nie zdziwiło, że ona tam gdzieś na samej górze się potrafiła dogadać, bo miała co do zaoferowania takim ludziom i wiedziała, w jaki sposób uderzać do nich, czego od nich chce.
Mhm.
No, gdzieś tam jej poziom tolerancji był na tyle duży, że nawet jak coś ktoś prosił w drugą stronę, no to też otrzymywał. Ona, zobacz, no wszystkie Sopoty, Opola, wszystkie festiwale były obstawiane przez nią przez 20 parę lat.
To prawda, no. No, ale właśnie też Maryla opowiadała w Szansie historię z Niech żyje bal, że też nie chcieli tego i ona powiedziała, że jedzie tylko jeżeli to będzie mogła zaśpiewać, a ktoś tam jej powiedział, że nie, no to dziękujemy.
Mhm. Mhm.
No i w końcu do niej dzwoni, nie wiem, już nie pamiętam kto, jakiś minister czy coś, kultury może, no nie wiem.
No, pewnie był jakiś tam.
Dlaczego nie chce pani przyjechać do Opola? A ona mówi, przepraszam, ale to Opole nie chce mnie. Jak to? No ja chciałam zaśpiewać Niech żyje bal i nie pozwoli mi. Niech pani mi da chwilę, zaraz ten.
Mhm.
I pojechała, zaśpiewała, tak.
Odkręcę to. No tak to działało.
Więc to...
Znaczy, to w sumie to trochę działa do dzisiaj, że jednym telefonem się rzeczy załatwia, ale wtedy no to była rzecz normalna.
Tak.
Czyli nie wiem, no, znaczy na pewno nienormalną rzeczą było od tak wejście do gabinetu Kiszczaka.
No to na pewno nie.
<laughs> To na pewno nie. No ale nazwisko robiło swoje. W drugą stronę ona też by mogła nabruździć, bo inteligentna babka była. Potem by tam jakiś pioseneczkę napisała o nim, czy jakieś by do tyłka się nalało, nie?
Dokładnie.
No ale to tak zakulisowo, ale no ogólnie rzecz biorąc serial oceniam pozytywnie, mimo jakichś tam niedociągnięć też wiadomo, że było tam kilka rzeczy podobno też naciągniętych.
Ja też. Oglądało się dobrze.
No mówię, ja nie jestem jakimś strasznym znawcą biografii Osieckiej, ale na pewno ten serial przybliżył nam tę postać.
Znawcą.
Tego nie możemy powiedzieć, że tak nie było.
Zdecydowanie. I osobom, które nawet się tym nie interesowały, to po prostu dało się to oglądać, nawet jeżeli ktoś nie wiedział, kto to jest Agnieszka Osiecka lub nie interesuje się tym, to mógł to oglądać jako po prostu serial o życiu.
Także tak. Oczywiście. Mógł i to fajnie jest, to też plus dla TVP, po pierwsze, że oni jako pierwsi się zdecydowali na to.
Tak.
Już jakby odbiegam od kwestii infrastrukturalnych i możliwościowych, no ale jednak trzeba przyznać, że też mi się tak wydaje, że nie, ale no nie wiem dlaczego na przykład inne stacje komercyjne, prywatne nie skorzystały, tak.
No ten serial nie był jakoś wysokobudżetowy, no bo co tam... Nie wpadły na ten pomysł, tak.
Dlaczego nie miałby na przykład tego zrobić TVN?
Jakieś, może o tym nie wiemy, może jakieś tam były rzeczy, które nie pozwalały tego zrobić.
Tego nie wiem. Tym bardziej, że na przykład bardzo długo z TVN-em 24 czy Agata Pasan czy Daniel Pasan współpracują.
Tak.
<laughs> To jest jedno konsorcjum.
A może właśnie ze względu na to nie chcieli, no nie wiadomo, tak?
Może, nie no, w ogóle ja myślę, że oni by byli dalecy w ogóle od tworzenia takich rzeczy prywatnie.
Mhm.
Wystąpili, tak jak mówię, wspominałem przed chwilą ten dokument, występowali gdzieś tam w jakichś wywiadach czy wypowiedziach o Osieckiej.
No tak, ale dla nich to też jest już przeszłość i tak naprawdę, no...
24 lata w tym roku mijają. Właśnie chyba w marcu. Przepraszam, ale
W marcu czy w lutym? Ja mogę sprawdzić, mam wyjęty telefon, mogę zerknąć.
będę musiał to, jakbyś mogła sprawdzić, bo mam wrażenie, że właśnie nie wiem, czy czasem na dniach nie ma rocznicy śmierci.
No już sprawdzamy.
Tak to
Tak, 7 marca była.
była.
Tak.
A urodziła się w październiku.
9 października.
No właśnie, czyli była dzień przed Dniem Kobiet. No to co?
No dobrze, to my kończymy.
To kończymy. My możemy gdzieś tam zapowiedzieć na kwiecień jakąś pewnie ramówkę naszą, którą gdzieś tam sobie w tle zrobimy.
Wrócimy, pogoda będzie lepsza, także już będziemy mieli więcej energii i siły.
Wrócimy. <laughs> Ale pewnie gdzieś w tej konwencji, że będziemy sobie mówić o rzeczach, które widzieliśmy i o tym opowiadać. Może z czerwonego fotela, może z tego studia.
Myślałam, że z czerwonego dywanu jakieś rzeczy. I już pomyślałam, Julia Wieniawa, Pudelek?
<laughs> Chętnie bym z czerwonego dywanu parę rzeczy zapowiedział, przeprowadził wywiad, no ale nie ma co.
Ale jest pandemia. <laughs> Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Pa!
Cześć.